Rok 2026 zbliża się wielkimi krokami, a wraz z nim nadchodzą kluczowe zmiany w przepisach energetycznych. To będzie prawdziwy test gotowości dla każdej gminy. Warto więc sprawdzić, czy jesteśmy na to przygotowani. Dlatego właśnie powstała ta lista kontrolna, konkretne narzędzie, które pomoże ocenić, w którym miejscu znajduje się gmina na drodze do transformacji energetycznej.
I to jest pytanie, które trzeba sobie zadać, tak zupełnie szczerze. Z wielu rozmów, które prowadzę z samorządowcami, wynika, że często inwestycje w odnawialne źródła energii, choć efektowne, nie mają niestety solidnych fundamentów. Czy na pewno wszystko jest zapięte na ostatni guzik?
Dobrze, a więc co przed nami? Szybki rzut oka na naszą mapę drogową. Najpierw zdefiniujemy wyzwanie na rok 2026, potem omówimy częsty błąd, czyli budowanie od dachu. Następnie przejdziemy przez siedmiopunktową listę kontrolną. Najpierw dane, potem współpraca, a na koniec wszystko podsumujemy, mówiąc o strategii.
No dobrze, to wejdźmy w temat głębiej. Rok 2026 to nie jest jakaś odległa przyszłość, to bardzo konkretny termin, prawdziwy deadline, który wymusi na samorządach zupełnie nowe, bardziej świadome podejście do zarządzania energią. A brak przygotowania? No cóż, to przełoży się na bardzo realne, twarde koszty finansowe. I tu dochodzimy do samego serca problemu. Obserwujemy zjawisko, które można obrazowo nazwać budowaniem od dachu. Co to znaczy? To znaczy, że inwestuje się w to, co widać, w lśniące panele fotowoltaiczne na dachach szkół czy urzędów, bez wcześniejszego uporządkowania tego, co jest pod spodem, czyli samych fundamentów systemu energetycznego gminy. Dokładnie tak. Ten cytat trafia w samo sedno. Bo co z tego, że mamy nowoczesne technologie, skoro cała reszta przecieka jak sito? Pieniądze po prostu znikają w nieszczelnym systemie. Bez solidnych danych i strategii każda kolejna inwestycja to niestety ogromne ryzyko marnotrawstwa publicznych pieniędzy.
No dobrze, skoro znamy problem, to jakie jest rozwiązanie? Powrót do absolutnych podstaw. I właśnie na bazie dziesiątek rozmów z samorządowcami powstała ta prosta, praktyczna, siedmiopunktowa lista kontrolna. To nie jest teoria, to narzędzie do szybkiej i uczciwej samooceny, które pozwala sprawdzić, czy te najważniejsze fundamenty są na swoim miejscu.
Rzućmy okiem na całość. Mamy tu 7 kluczowych obszarów. Zaczynamy od danych i optymalizacji, przechodzimy przez współpracę ze społecznością i innymi podmiotami, aż po strategię. Przejdźmy teraz przez każdy z tych punktów krok po kroku. Okej, zaczynamy od absolutnych fundamentów. Od, że tak powiem, posprzątania na własnym podwórku. Pierwsze trzy punkty naszej listy kontrolnej koncentrują się wyłącznie na tym, co dzieje się wewnątrz gminy, na danych, systemach i ich efektywnym wykorzystaniu.
I teraz kilka pytań do refleksji. Czy w urzędzie jest ktoś, kto wie, które budynki gminne generują kary za przekroczenie mocy umownej? A co z danymi o zużyciu mediów? Czy są dostępne od ręki, tu i teraz, czy trzeba czekać na fakturę? No i taryfy. Czy ktoś w ogóle sprawdzał, czy te dla szkół czy urzędów są zoptymalizowane, czy od lat działają na tych samych standardowych ustawieniach? To są absolutnie fundamentalne kwestie.
I tu właśnie widzimy tę przepaść. Z jednej strony mamy cel, jeden sprawny, zintegrowany system cyfrowy, a z drugiej rzeczywistość wielu urzędów, stary, dobry Excel i stosy papierowych faktur. No jak w takim chaosie cokolwiek skutecznie analizować i optymalizować? To po prostu niemożliwe.
Dobrze, załóżmy, że mamy już porządek w danych. Co dalej? Teraz czas rozejrzeć się dookoła. Punkty od czwartego do szóstego dotyczą wykorzystania potencjału, który często leży dosłownie na wyciągnięcie ręki, potencjału współpracy i zasobów zewnętrznych. Bo tu nie chodzi o pojedyncze, oderwane działania, ale o stworzenie, no właśnie, całego lokalnego ekosystemu energetycznego. Spółdzielnie energetyczne to świetny sposób, by zaangażować mieszkańców. Z kolei aktywne członkostwo w klastrze energii to nie jest tylko papierek czy prestiż, to są realne punkty w konkursach o dofinansowanie i dostęp do unikalnej wiedzy. No i wreszcie biogaz.
Ha, i to jest mocne, prawda? Siedzicie na tym. To zdanie doskonale podsumowuje sytuację. Mówimy o odpadach komunalnych czy rolniczych, które i tak powstają. A to jest, uwaga, najstabilniejsze ze wszystkich odnawialnych źródeł energii. O wiele stabilniejsze niż słońce czy wiatr. I co najważniejsze, jest dostępne na miejscu.
I tak dochodzimy do ostatniego, siódmego punktu. To jest jakby klamra, która spina wszystko, co do tej pory omówiliśmy. Ten punkt scala wszystkie poprzednie elementy w jedną, spójną całość i pozwala wydać ostateczny werdykt co do gotowości gminy. A więc pytanie za 100 punktów. Czy te wszystkie inwestycje, fotowoltaika na szkole, nowa pompa ciepła w urzędzie, to element przemyślanej, długofalowej strategii? Czy może jest to po prostu reaktywne gaszenie pożarów i łapanie dotacji tam, gdzie akurat się da, bez szerszego planu?
No dobrze, to jak się ocenić w tym wszystkim? Zasada jest banalnie prosta. 3. Jeśli z tej siedmiopunktowej listy gmina może z ręką na sercu zaznaczyć przynajmniej 3 punkty jako spełnione, to znaczy, że ma solidne podstawy, to znaczy, że można budować dalej.
A jeśli ten wynik jest niższy niż 3, no cóż, to jest bardzo wyraźna czerwona lampka. To sygnał, że fundamenty są po prostu zbyt słabe. Dalsze kosztowne inwestycje bez ich wzmocnienia to jak budowanie pięknego domu na piasku. Pieniądze zostaną wydane, a efekt będzie, delikatnie mówiąc, mizerny.
I to jest to ostateczne pytanie, z którym warto zostać. Strategia czy chaos? Długofalowy, przemyślany plan, czy tylko seria reaktywnych ruchów, czyli łatanie dziur? Bo od odpowiedzi na to pytanie zależy, czy rok 2026 będzie dla gminy szansą na rozwój, czy, no cóż, początkiem sporych kłopotów.